Proszę się przedstawić po jednej minucie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Dejneka, jestem przedstawicielem społeczności kodeńskiej, która jest, województwo to jest lubelskie, powiat bialski. Dziękuję za udzielenie, Panie Przewodniczący, głosu, który uważam, że jest bardzo ważny. Chcę tak szybciutko przedstawić nas, nasz problem. Nas by tutaj w ogóle, drodzy Państwo, nie było, jeżeli by wójt, nasz wójt włodarz i firma Wipasz uczciwie podeszła do sprawy budowy przemysłowych ferm drobiu w naszej miejscowości. Mówię o tym, że ani społeczeństwo nie było poinformowane o tym, że powstaną takie ilości ferm u nas, czyli mówimy o trzech lokalizacjach, drodzy Państwo, na siedemnaście milionów sztuk kurczaków. Jeżeli mówimy o tym, że dwieście dziesięć dużych jednostek przeliczeniowych może zagrażać, może znacząco wpływać na środowisko i zdrowie i życie ludzi, to może Państwo tak przedstawię. U nas będzie w jednej miejscowości, będzie to cztery tysiące sto czterdzieści cztery dużych jednostek przeliczeniowych. To jest dwadzieścia razy, dwadzieścia jednokrotność tej, tej, tej liczby. W do następnej miejscowości w obrębie trzech kilometrów powstaje następna ferma, która będzie miała cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery dużych jednostek przeliczeniowych. No mówimy znowu, następna pojawia się ferma, następna, tylko że troszeczkę mniejsza, ale wczoraj się dowiedzieliśmy, nie wiem na ile to jest prawda, że, że firma Wipasz złożyła nowe wnioski. Czyli jeżeli Państwo orientujecie się, co jest w Żurominie i Mławie, to gmina Kodeń to będzie naprawdę większym zagłębiem przemysłowym niż Żuromin i Mława. My mieszkańcy naprawdę, może by nie było tego tematu, jakby nasz wójt zrobił konsultacje społeczne, spytał się naszego społeczeństwa, nasze społeczeństwo, czy chcemy w ogóle. Ale my dowiadujemy się o wszystkim po wydaniu wuzetek, po wydaniu decyzji. Nawet Rada Gminy nie wiedziała o tym, że u nas coś takiego, taka inwestycja duża powstanie. Powstają decyzje i w tej decyzji, gdzie jest cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery jednostek dużych przeliczeniowych, na końcu jest takie, taka wzmianka, że to nie będzie wpływało znacząco na środowisko. To o czym to mówimy? Czy to, ja rozumiem, że ta decyzja jest błędnie wydana przez wójta. Następne, drodzy Państwo, my mieszkańcy przyszliśmy Państwa prosić o pomoc, żebyście nam pomogli w tej, wyjść z tej sytuacji, bo w naszym powiecie nie tylko to jest gmina Kodeń, jest gmina Sosnówka, Leśna Podlaska, gmina Drelów. Dowiadujemy się, że firma, firma, jedna firma w koło chce za, zasiedlić nasz, nasz powiat kurnikami. Boimy się też o to, o to, że nasze miejscowości są ekologiczne, prowadzimy hotele, prowadzimy różnego rodzaju działalność ekologiczną, mamy gospodarstwa ekologiczne, żeby to nie było, że my jesteśmy przeciwko rozwojowi wsi. My jesteśmy za rozwojem wsi, ale takiej, żeby, żeby nie wchodziła w nasz przemysł, bo tutaj mówimy już o przemyśle.
To jest przemysł. Nam się wpiera, że powstaną zielone fermy. Myśmy do firmy Wipasz złożyliśmy pisma, żeby nam wytłumaczyła, co to jest, co to znaczy zielona ferma. Do tej pory nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Zapraszali nas do instytutu, drodzy Państwo, do instytutu, gdzie się produkuje kurczaka, żeby wiadomo, ten kurczak, zrobić z niego takiego super kurczaka, który wyrośnie w dwadzieścia osiem czy trzydzieści dwa dni. My pojechaliśmy do tej Kwasówskiej słynnego instytutu i tam rozmawialiśmy z mieszkańcami, którzy już mają te kurniki. No niestety, nie było pozytywnej opinii ludzi. Wszyscy do nas mówili, nie dajcie się wrobić w to, bo jeżeli my płaczemy, to wy też będziecie płakać. Także drodzy Państwo, to jest tak, że my, mieszkańcy tych gmin, prosimy Państwa o pomoc, żebyście w jakiś sposób nam mogli pomóc rozwiązać tę sytuację, żeby gdzie mamy w Kopytowie już budują nam czternaście kurników i dowiadujemy się, że jeszcze nam chcą ileś tam wstawić do jednej miejscowości, tak? Teraz tak, boimy się także o to i nikt nie chce nam udzielić informacji, co z naszymi wodami gruntowymi, podziemnymi, bo jeżeli taka jedna ferma zużyje więcej wody, dwa razy więcej wody niż cała gmina w ciągu roku, to o czym tu mówimy? Gdzie już studium dla Kopytowa jest, że może być zabraknąć wody. Następna sprawa, co z naszymi gruntami, wartością naszych mieszkań, domów czy gruntów, czy, czy, czy innych, tak, nieruchomości. Boimy się, że ta wartość u nas spadnie. Boimy też się o rynek pracy, gdzie mamy też, mamy swoje, prowadzimy działalność gospodarczą, odprowadzamy podatki, a z tego co wiemy, to firma Wipasz nie odprowadzi podatków od działalności gospodarczej, tylko podatek rolny. Czyli gmina nie ma żadnego zysku z tego. Rozumiemy, jakby był jeszcze jakiś podatek dla gminy od gruntów czy od działalności gospodarczej, to jeszcze byśmy mogli o czymkolwiek rozmawiać. Tutaj nic nie mamy. Też boimy się o właśnie o, o wystąpienie ptasiej grypy. Co z naszymi zwierzętami, czy mamy to na wsiach, wiadomo, że rolnicy też mają swoje kury. Co firma Wipasz czy inne firmy drobiarskie dostaną odszkodowanie? A czy my jako y, mieszkańcy dostaniemy jakiekolwiek odszkodowanie, jeżeli to, to wybuchnie? Mam nadzieję, że nie. Nie, bo tutaj Państwo mówicie o, o ustawie odległościowej czy odorowej. Odległość pięćset metrów, jeżeli się ktoś przyjeżdża koło fermy, to nic nie daje. U nas te fermy, trzy fermy będą posadowione na zachód od miejscowości, od gminy Kodeń. Wszystkie dziewięćdziesiąt procent wiatrów mamy na wschód, czyli te wszystkie wiatry przeniosą wszystkie szkodliwe czynniki, tak, związki chemiczne na nas. Tutaj firma do nas mówi, że zamontujemy wam czujniki na tych, na tych fermach i zadałam pytanie, na jakiej, na jakiej wysokości są te czujniki. No, w wysokości dwa metry od ziemi. A gdzie mamy kominy, gdzie mamy wentylatory? To wszystko idzie w górę. To nie będzie tutaj spadało na, na tą może działkę, ale wszystko pójdzie w naszym kierunku, w kierunku naszej, naszych miejscowości, naszych domów. Mieszkańcy też nie mają wiedzy na temat, tak, tego. My cokolwiek jakieś pytania skierujemy do firmy, to albo dostajemy, dostajemy pozwy do, przedsądowe, bo firma, firma po prostu taką stosuje taką metodę, że żeby, żeby, się, żeby nas wyciszyć, że jeżeli dużo będziecie o tym mówili, no to będzie, spotykamy się w sądzie.
Tutaj mamy ten, ten problem. Państwa też prosimy, żebyście jakoś nam w tym temacie pomogli, bo żebyście nie zostawili nas samych. Chcę też Państwa uświadomić, że polska wieś to nie tylko będzie, polska wieś to my mieszkańcy, nie tylko rolnicy, ale też zwykli mieszkańcy, którzy pra, pra, pracują, odprowadzają podatki na, na, do, do, do naszej gminy, tak? Polska wieś nie zasługuje na to, żeby ją zaorać. A niestety takie koncerny drobiarskie jak firma Wipasz czy inne firmy zaorają polskiego indywidualnego rolnika. Mały rolnik, który będzie miał dwa, trzy kurniki, niestety zostanie wchłonięty przez taką firmę, bo takie przypadki już też były. Tutaj pan o tym właśnie mówił, tak? Ale to jest rzeczywistość i to jest prawda. I teraz, drodzy Państwo, te firmy występują, to jest na takiej zasadzie, że rolnik, firma Wipasz zgłasza się, czy tam inna firma zgłasza się do rolnika i za, zawiera z nim umowę przedwstępną sprzedaży. Rolnik występuje o wszystkie pozwolenia i dopiero jak uzyska te pozwolenia, to firma Wipasz od niego odkupuje, odkupuje to. I teraz nie dziwcie się Państwo, że my każdego rolnika, który będzie chciał postawić teraz jako jakieśkolwiek kurniki, będziemy blokowali, bo my nie wiemy, czy, do, czy, czy ten rolnik za chwileczkę dla firmy Wipasz, nie, nie, czy dla jakiejkolwiek innej firmy nie sprzeda te, tych, tych udziałów, czy tej, tej ziemi, tak? I drodzy Państwo, tutaj właśnie jest taki problem, że, że te prawo jest nieścisłe, tak? Nie działa na, na rzecz zwykłego obywatela. Tutaj mówimy o dobrostanie zwierząt. A gdzie jest dobrostan przysłowiowy człowieka? My jesteśmy ludzie spychani na ostatni etap tego łańcucha całego. Nikt nie myśli o nas jako o ludziach. My jesteśmy tylko takim tak zwanym może o, takimi osobami, które no jakoś tam przejdzie, jakoś będzie, tak? Mówimy o, mówimy o tym, że trzeba dbać o, o, o tą kurę, o tego kota, tego inną, inne zwierzę. A gdzie my jesteśmy? My ludzie. My się obawiamy, obawiamy naprawdę tego, że w końcu, teraz tak, nasze dzieci, czy nasze dzieci wrócą na tą polską wieś? Nie, bo nie będę miał do czego. Do, do tego, tego smrodu? Także na tą chwilę dziękuję bardzo i drodzy Państwo, proszę Państwa, pomóżcie nam, że nie zostawiajcie nas samych z tym problemem.
Dziękuję bardzo.